Rozdział czwarty. Metodyka gimnastyki. Proces dydaktyczny zdeterminowany jest przez wiele czynników, takich jak cel nauczania, treści programowe, zasady nauczania, metody, formy i środki nauczania i planowanie i kontrola wyników ucznia. Wiodąca rola w tym procesie przypada nauczycielowi, który organizuje i kieruje czynnościami roz, roz, poznawczymi uczniów. Naucza więc nauczyciel, czyli trener, a uczy się uczeń, czyli zawodnik. Przy czym uczeń po powinien brać świadomy udział w procesie uczenia się. Nauczanie w szerokim tego słowa znaczeniu obejmuje wszystkie oddziaływania, które powodują zmiany w zachowaniu świadomości możliwości o możliwościach ucznia. I w tym szerokim pedagogicznym i fizjologicznym znaczeniu doskonalenie siły, zwinności i innych zdolności motorycznych człowieka również stanowi nauczanie, w nawiasie dziesięć. cztery jeden. Zasady nauczania. Podstawo, podstawą praktyki jest znajomość ogólnych prawideł i zasad nauczania. Do zasad najczęściej wymienianych i najbardziej przydatnych w nauczaniu gimnastyki zaliczyć należy następujące zasady: świadomości i aktywności, poglądowości, dostępności, zwanej też zasadą stopniowania trudności, indywidualizacji, systematyczności, utrwalania wyników nauczania. Zasada świadomości i aktywności odgrywa ogromną rolę w nauczaniu gimnastyki. Świadome kształtowanie nawyków i umiejętności osiąga się przede wszystkim przez dokładne i jasne przedstawienie ćwiczącemu celu działań i przez pełne zrozumienie co, dlaczego i jak należy zrobić. Świadome nauczanie czynności ruchowych wiąże się z kształtowaniem aktywnego i twórczego podejścia do rozwiązania postawionych przed ćwiczącym zadań. Osiągnięcie odpowiednio wysokiego stopnia aktywności wiąże się z powstawaniem u ucznia dodatniego stosunku emocjonalnego wobec zajęć i wobec trenera. Z powstaniem swego rodzaju wewnętrznej świadomości, początkowo chwilowej, a później coraz trwalszej, nauczyciel winien rozbudzać u ćwiczącego chęć do samodzielności, samokontroli i uogólnienia zdobytych doświadczeń. Aktywność kształtuje się w zespole przez niesienie pomocy kolegom, ochronienie współćwiczących i poprawienie i wyjaśnienie błędów w wykonaniu ćwiczeń i tak dalej. Zasadę świadomości i aktywności wymieniono na pierwszym miejscu, bo jej realizacja w procesie nauczania warunkuje w głównej mierze pozytywne wyniki nauczania. Zasadę poglądowości w gimnastyce realizuje się przez pokaz ćwiczeń i objaśnienie. Ćwiczenie może być pokazane na żywo, przez demonstratora lub też przy pomocy planszy, tablicy, tablicy i przeźroczy i filmów. Objaśnienie może być bezpośrednie, jak i przy pomocy skryptu, podręcznika czy technicznych środków słuchowych. Poglądowość w nauczaniu zwiększa zainteresowanie u ćwiczących i ułatwia proces nauczania. Objaśnienie powinno być żywe i obrazowe, dające ćwiczącemu jasne wyobrażenie ćwiczenia, które ma opanować. Przy objaśnieniu ćwiczeń należy w pierwszej kolejności zwrócić uwagę na elementy zasadnicze i najistotniejsze, jak również na takie, których nie można zobaczyć, a jedynie odczuć.
Ogólnie rzecz biorąc, w nauczaniu ćwiczeń prostych z udziałem osób początkujących większą rolę odgrywa pokaz, zaś w nauczaniu ćwiczeń bardziej złożonych z udziałem osób bardziej zaawansowanych większego znaczenia nabiera objaśnienie. <clears throat> Zasada dostępności wymaga, by przed ćwiczącym stawiać zadania odpowiednie do jego możliwości rozwojowych. Zbyt niski lub wysoki poziom zadań zniechęca do ćwiczeń i obniża stopień zainteresowania zajęciami. Zasada dostępności rozumiana jest zwykle jako przechodzenie od zadania łatwego do trudnego, od znanego do nieznanego, od prostego do złożonego. W nauczaniu ćwiczeń gimnastycznych szczególnie dotyczy to elementów trudnych. Należy w tym przypadku szeroko stosować metodę ćwiczeń i przygotowawczych, i pomocniczo-specjalnych. Należy kolejno przechodzić od ćwiczeń łatwiejszych, podobnych w swojej strukturze do ćwiczenia zasadniczego, a każde ćwiczenie poprzednie powinno być przygotowawczym do następnego. Zasada indywidualizacji polega na organizowaniu pracy zespołu w oparciu o dogłębną znajomość możliwości jego członków i utrzymaniu należy, należy, należytych proporcji między zespołem a jednostkami. Zasada indywidualizacji jest jedną z istotniejszych w gimnastyce. W każdej klasie, czyli grupie ćwiczebnej, poziom uzdolnień i umiejętności jest różny, a cechy rozwojowe są też dość znacznie zróżnicowane. Zadaniem nauczyciela jest poznanie odrębności poszczególnych uczniów i modyfikowanie swego postępowania w nauczaniu określonych czynności ruchowych. Nauczyciel powinien umieć dostosować program nauczania zarówno do poziomu uczniów najzdolniejszych, czyli kandydatów na zawodników sportu kwalifikowanego, ale też do poziomu najliczniejszej zazwyczaj grupy tak zwanych średniaków, jak i do poziomu uczniów opóźnionych w rozwoju fizycznym i posiadających wady postawy. Gimnastyka korektywna, wyrównawcza. Zasada systematyczności. W nauczaniu gwarantuje stałe podnoszenie poziomu sprawności i odnosi się zarówno do programów nauczania, jak też do pracy nauczyciela i uczniów. Systematyczność pozwala na utrzymanie rytmiczności w nauczaniu i uczeniu się, co zapobiega powstawaniu luk w wiadomościach i umiejętnościach. Realizacja tej zasady wpływa z planowej pracy na lekcji i pozwala nauczycielowi na zlecenie zadań domowych, na przykład zadawanie uczniowi określonych ćwiczeń, na przykład siłowych, gibkościowych i tak dalej. Zasada utrwalania wyników nauczania polega na stosowaniu takich metod i form i środków, które przyniosą w efekcie utrwalenie, usystematyzowanie i pogłębienie wiadomości i umiejętności. Tradycyjny sposób utrwalania to powtarzanie. Wiadomo jednak, że mechaniczne powtarzanie nie daje oczekiwanych rezultatów i wymaga dodatkowych czynności specjalnych. Poprawny sposób utrwalania winien polegać na aktywnym powtarzaniu z pełnym zrozumieniem zadań i celów, oddziaływaniu w nauczaniu na możliwie największą ilość zmysłów ucznia, co wymaga stosowania różnorodności form i środków. Wywołaniu odpowiedniego stosunku uczuciowego i odpowiedniej motywacji, współzawodnictwo, możliwość zastosowania posiadanych umiejętności w praktyce, w zawodach, w zabawie i życiu codziennym. Systematycznym stosowaniu kontroli wyników nauczania i oceny ucznia, przy czym kontrolę tę winna cechować rozmaitość sposobów i środków. cztery dwa. Metody nauczania. Powszechnie słowo metoda jest rozumiane jako sposób określonego działania, który prowadzi do uzyskania odpowiednich wyników. Określona metoda pozwala na odbieranie czynności i środków w celu osiągnięcia zamierzonych celów. Dominującym składnikiem każdej metody nauczania jest system czynności nauczyciela i uczniów. Podział i logiczne, logicznie poprawna klasyfikacja metod nauczania w W F sprawia pewne trudności, w zależności od kryteriów proponowane są różne podziały. Godnym podkreślenia jest stwierdzenie Gilewicza, że nie zwracano dotąd należytej uwagi na to, iż pojęcie metody w nauczaniu ruchów i metody kształtowania człowieka przez stosowanie ćwiczeń fizycznych nie pokrywa się wzajemnie. Podejmując myśl Gilewicza, należy łączyć pojęcie metody z celami, jakie zamierza się osiągnąć przez stosowanie środków W F. Wychodząc z tego założenia można mówić o metodach jeden. Mających na celu kształtowanie osobowości ucznia, do których zalicza się metody a. Kształtowania cech woli, b. Przygotowania teoretycznego, c. Analizy i oceny wyników. dwa. Mających na celu głównie kształtowanie strony biologicznej ucznia, do których należą metody a. Podnoszenia poziomu sprawności fizycznej, czyli tak zwanej metody treningowe, w nawiasie ciągła, powtórzeniowa, zmienna, interwałowa, startowa, b. Hartowania. trzy. Mających na celu opanowanie nowych czynności ruchowych, do których należą metody a. Opanowanie czynności ruchowych w całości, b. Opanowania czynności ruchowych częściami, c. Od całości przez szczegół do całości, d. Nauczania programowego, e. Problemowa. Klasyfikacja taka jest również w pewnym stopniu umowna, gdyż nauczanie czynności ruchowych realizuje się przez kształtowanie cech fizycznych i psychicznych ćwiczącego. Nie stanowi to dwóch różnych procesów, ale dwie różne strony jednego procesu W F. Stosowanie którejkolwiek z metod nie występuje prawie nigdy w czystej formie, bo jeśli będzie się nauczać, nauczać nowej czynności metodą całościową, to należy również stosować metodę powtórzeniową, wymienianą pośród metod treningowych. Dalsze rozważania poświęcone będą wyłącznie metodom nauczania nowych czynności ruchowych w gimnastyce. <clears throat> Metoda nauczania czynności ruchowych w całości. W procesie nauczania czynności ruchowych ważną rolę odgrywa Właściwe stosowane metody nauczania. Współcześnie zarówno w teorii, jak i praktyce panuje przekonanie, że nie ma metod uniwersalnych. Większość autorów wymienia dwie, dwa sposoby nauczania nowych ruchów: metodę nauczania w całości i częściami. W szeregu prac głównie z literatury rodzimej wymienia się trzecią, tak zwaną metodę kombinowaną, inaczej zwaną kompleksową, która sprowadza się po prostu do łączenia dwóch metod wcześniej wymienionych. Warto jeszcze wyjaśnić, iż określenia metoda nauczania w całości i częściami używane są ostatnio w miejsce określeń metoda syntetyczna i analityczna. Nauczanie, nauczanie czynności ruchowych w całości polega na ujęciu całościowym, nie naruszającym zasadniczego schematu ruchu, jego wewnętrznego układu i zasadniczego sensu, nie wykluczającym jednocześnie indywidualnych cech osoby wykonującej dany ruch. Nauczanie w całości, bez żadnych ułatwień i uproszczeń, w praktyce występuje rzadko. Niemal nigdy nie uczymy się jakiejś czynności całkowicie od nowa, gdyż nie ma czynności ruchowej, która by nie zawierała znanych ćwiczącemu komponentów. Metoda całościowa znajduje zastosowanie w nauczaniu ruchów łatwych, które nie wymagają stosowania ćwiczeń pomocniczych, a które same w sobie stanowią ćwiczenia pomocnicze lub przygotowawcze do opanowania ruchów bardziej złożonych. W praktyce odnosi się to z reguły do podstawowych ćwiczeń wolnych i do ćwiczeń tak ruchów tak zwanych naturalnych, których podstawowe komponenty opanowane zostały w ciągu rozwoju osobniczego. Metoda nauczania czynności ruchu, ruchowych częściami. Nauczanie czynności ruchowych częściami, czyli metodą analityczną, biorąc swój, biorą swój początek od gimnastyki Pestalozzi Veit Spies, stało się pewnym okres, w pewnym okresie postępowaniem powszechnie obowiązującym i drobiazgowo przestrzeganym. Idąc tą drogą, zaczęto w procesie nauczania dzielić ćwiczenie mechaniczne na możliwie najdrobniejsze części. Podział czynności w procesie nauczania nie może być celem samym w sobie. Jest to tylko etap ułatwiający opanowanie całego ćwiczenia. Ćwicząc określoną formę ruchu, trzeba zwrócić uwagę na opanowanie części, a nie ułamków całości. Poszczególne zadania stawiane przed ćwiczącymi powinny być samodzielnymi i zamkniętymi w sobie zadaniami ruchowymi, a wartość tych zadań polega na tym, że są one bardziej proste do wykonania niż cała czynność. Metoda nauczania częściami, mimo iż pozornie wydłuża proces nauczania, pozwala szybciej osiągnąć stawiany przed ćwiczącym cel. Stosując tę metodę, należy zapoznać ćwiczącego z ruchem w całości, następnie nauczać poszczególnych jego części, aby w, końcowy, w końcowym efekcie osiągnąć pożądaną całość. Metoda od całości przez szczegół do całości. Stosując tę metodę, należy zapoznać ucznia najpierw z ruchem w całości, następnie nauczać i doskonalić poszczególne zadania ruchowe, wchodzące w skład zadania głównego. Jest to swoista odmiana metody nauczania czynności ruchowych częściami. Za pomocą tej metody można nauczać i doskonalić wykonanie skoków gimnastycznych. Na przykład w nauczaniu skoku rozkrocznego przez kozioł na wstępie wykona, wykonuje z krótkiego rozbiegu skok rozkroczny przez niski kozioł lub przez współćwiczącego.
Następnie doskonali odbicie z odskoczni i równocześnie lądowanie, wykonując skoki ponad przeszkodami, piłką lekarską, ławeczką, współćwiczącym. W następnym etapie ćwiczący wykonuje skoki rozkroczne przez coraz wyższy kozioł, coraz dalej obejmując, odbijając się z coraz wyższym zamachem, lotem. Nazwę tej metody wprowadził do polskiej literatury fachowej znany trener szermierki Z. Czajkowski w nawiasie dziesięć. Metoda programowanego uczenia się. Metoda ta polega na samodzielnym uczeniu się przez ucznia określonego zadania ruchowego przy pomocy odpowiednich środków dydaktycznych, jakichś instrukcji, kart, plansz, fotografii, filmów czy kompa. Program, jak pisze S. Strzyżewski, siedem, jest niczym innym jak precyzyjne uporządkowanie ciągu ćwiczeń metodycznych i czynności, prowadzących najkrótszą drogą do opanowania nowych umiejętności ruchowych. Próby nauczania programowanego gimnastyki podjęła w Polsce T. Raczkowska-Bekesińska, w nawiasie cztery. Metoda problemowo-zadaniowa. Problem jest rodzajem zadania, którego uczeń nie może rozwiązać za pomocą posiadanych wiadomości, umiejętności i nawyków. Problem jest określoną relacją między zadaniem a zasobem wiedzy konkretnego człowieka, Roz-, rozumującego tym lepiej, im więcej doświadczeń i wiadomości posiada. Metoda problemowa wywodzi się z metod poszukiwawczo-badawczych, których istotą jest rozwiązywanie problemów naukowych. W toku zajęć W F i sportu uczniowie spotykają się z problemami natury dydaktycznej. Według W. Okonia w nawiasie trzydzieści siedem jest to trudność praktyczna lub teoretyczna, której samodzielnie rozwiązanie uczeń zawdzięcza własnej aktywności badawczej. Uczeń nie mogący wykonać jakiegoś zadania ruchowego staje przed problemem, jak, w jaki sposób je wykonać i w tej sytuacji nauczyciel może podać gotową receptę na wykonanie zadania lub zaproponować, by uczeń sam lub ze współćwiczącym zastanowił się i zaprojektował ciąg działań prowadzących do wykonania zadania. Na sali gimnastycznej można stawiać uczniom różnego rodzaju zadania problemowe, odnoszące się zarówno do rozwijania sprawności, jak i nauczania nowych ćwiczeń. Na przykład można przed uczniami postawić zadanie samodzielnego dojścia do wykonania wymyku na niskim drążku. Uczniowie sami powinni dojść do tego, jak dobrać ćwiczenia pomocnicze, jaką stosować pomoc w poszczególnych fazach opanowania tego ćwiczenia i w jaki sposób, jaką techniką można je najszybciej wykonać. Stawianie przed uczniami zadań problemowych aktywizuje i motywuje ich do uczenia się nowych ćwiczeń. Metoda problemowa, jak trafnie formułuje to B. Czabański w nawiasie dziewięć, nie prowadzi do szybkiego opanowania jakiejś czynności ruchowej. Uczy natomiast rozwiązywania problemów, czyli jak sobie poradzić również i w innych sytuacjach problemowych. Jest zatem szansa uogólnienia sposobu uczenia się i rozszerzenia na, na sprawne uczenie się innych czynności. W sumie, jak pisze dalej B. Czabański, może okazać się metodą nie tylko skuteczną, ale i efektywną. Tak należy postępować przy nauczaniu skoków przez przyrządy, gdzie wpierw zapoznaje się z całym skokiem i próbuje się wykonać go na niskim przyrządzie.
Następnie doskonalone są poszczególne części skoku, to jest rozbieg, naskok, odbicie, lądowanie, jako pewne zamknięte zadania całościowe, aby w końcowym etapie powrócić do wykonywania skoku w całości, ale z optymalną prędkością, z dynamicznym odbiciem, obszernym i wysokim lotem oraz poprawnym lądowaniem. cztery trzy. Ogólna strategia nauczania. Niezależnie od metody w trakcie nauczania nowych ruchów powinny być spełnione dwa warunki. jeden. Nauczanie jakichkolwiek ruchów powinno odbywać się w warunkach, które odpowiadają lub co najmniej zbliżone są do warunków, w jakich normalnie będą stosowane. dwa. Nauczanie wstępne przeprowadza się w warunkach ułatwionych. Wynika to z właściwości procesu kształtowania nawyku ruchowego. Czym łatwiejsze warunki, tym łatwiej kształtują się nawyki ruchowe i odwrotnie. Postulat ten realizuje się w gimnastyce przez stosowanie całego zestawu ćwiczeń przygotowawczych i pomocniczo-specjalistycznych i przez stosowanie urządzeń i przyrządów pomocniczych. W nawiasie niskie przyrządy, maty piankowe, siatki odbijające, pasy asekuracyjne i tak dalej. Strategia nauczania winna być ukierunkowana na ucznia, na motywowanie ucznia do uczenia się. W nauczaniu techniki ćwiczeń gimnastycznych należy przede wszystkim zainteresować ucznia podejmowanym działaniem ruchowym i wywołać stan pozytywnego, emocjonalnego stosunku do tego działania. Skupienie się na technice ruchu z pomijaniem czynnika emocjonalnego nie sprzyja osiąganiu zamierzonych efektów i czyni proces nauczania niezmiernie nużącym zajęciem. cztery cztery. Fazy kształtowania nawyków ruchowych. Nauczanie nowych czynności ruchowych opiera się na neurofizjologicznych prawidłach tworzenia nawyku ruchowego. Proces ten ma przebieg fazowy. Faza pierwsza. Wytworzenie wyobrażenia o nauczanym ruchu i próba wykonania w całości. Czasami występują próby wykonania części jako fragmentaryczne zapoznanie się z całością. Przykład. Skoku rozkrocznego przez kozła należy uczyć początkowo na niskim przyrządzie i z, i z krótkiego rozbiegu, a często poprzez skoki przez współćwiczącego fragmentami poprzedzającymi opanowanie skoku w całości są nauka prawidłowego odbicia i lądowania, na przykład ponad piłką lekarską czy inną przeszkodą. Faza druga. Bezpośrednie opanowanie ruchu. Faza ta posiada zasadnicze znaczenie, gdyż przewiduje wielokrotne powtarzanie i eliminowanie błędów, również często poprzez powtarzanie i doskonalenie fragmentów. Przykład. Skoku z zamachem należy uczyć poprzez wykonywanie naskoków na stertę materaców czy wykonywanie skoków ponad dodatkową przeszkodą, na przykład uniesioną skakanką. Faza trzecia. Utrwalenie i doskonalenie przyswojonych nawyków. W fazie tej wykonuje się ruch w całości z ewentualnym powracaniem w razie konieczności do niektórych części doskonalonego działania ruchowego.
Doskonalenie łączy się także ze stosowaniem wyuczonego ćwiczenia w różnych zmieniających się warunkach, na przykład wykonywanie skoków strumieniem w ramach sztafet lub torów przeszkód i tak dalej. cztery pięć. Metody rozwijania sprawności fizycznej. Zadaniem y, szkolnych zajęć W F jest równo, zarówno nauczanie nowych czynności ruchowych, utylitarnych i sportowo-rekreacyjnych, jak też kształtowanie i rozwijanie sprawności fizycznej. Zadania te wzajemnie się dopełniają i warunkują w toku nauczania ruchu. Doskonali się umiejętności ruchowe, a zarazem podnosi się sprawność fizyczną. Rozwój sprawności fizycznej jest to proces zmian w zakresie cech kondycyjnych: siła, szybkość, wytrzymałość i koordynacyjnych, zwinność, zręczność, równowaga i warunkująca i gibkość w przebiegu życia człowieka. Termin kształtowania określa czynności warunkujące żądany przez nas kierunek tych przemian. Charakterystycznymi dla gimnastyki metodami rozwijania sprawności fizycznej są metoda powtórzeniowa, metoda obwodowo-stacyjna, metoda strumieniowa. Metoda powtórzeniowa. Typowe dla tej metody jest wielokrotnie powtarzanie ćwiczeń, na ogół ze stałą intensywnością i z optymalnymi dla danego wieku, płci i stopnia zaawansowania ruchowego przerwami wypoczynkowymi. W ten sposób rozwija się między innymi siłę, wykonując na przykład wielokrotne ugięcia ramion w podporach lub zwisach, rzuty piłką lekarską i tak dalej. Podobnie kształtuje się gibkość przy wykonaniu odpowiedniej ilości wymachów lub skłonów i tak dalej. W miarę przyrostu sprawności zwiększa się liczba powtórzeń i zmniejsza się czas przerw wypoczynkowych. <clears throat> Metoda obwodowo-stacyjna. Za twórców tej metody lub inaczej obwodu ćwiczebnego, Circuit Training, <clears throat> uznaje się angielskich nauczycieli W F Morgana i Adamsona, którzy wprowadzając w latach pięćdziesiątych tę metodę wykazali, że dzięki temu zwiększa się efektywność zajęć, wyraźnie poprawia to się sprawność fizyczna, zwiększa się zainteresowanie i motywacja do ćwiczeń. Sprawniej steruje się, się obciążeniami wysiłkowy, wysiłkowymi z dostosowaniem do indywidualnych możliwości ćwiczących. Walory tej metody szybko docenione zostały przede wszystkim przez trenerów większości dyscyplin sportowych i też przez wielu nauczycieli W F. Jest ona powszechnie stosowana w treningu sportowym i w mniejszym zakresie w zajęciach W F. Istotą metody obwodowo-stacyjnej jest specyficzny sposób organizacji zajęć ruchowych, polegający na wyznaczaniu określonych miejsc, punktów, czyli stacji, ćwiczeń na sali gimnastycznej, boisku, w terenie, korytarzu. Jest to na ogół miejsce z określonymi przyrządami lub przyborami do ćwiczeń i bez przyborów, na przykład z zadaniem wykonania przysiadów, wyskoków, skłonów i tak dalej. Poszczególne stacje mogą, mogą tworzyć obwód zamknięty, circuit, w kształcie koła, elipsy i tak dalej. Stosowanie do potrzeb organizacyjnych lub możliwości lokalowych. Dozwol- dozowanie obciążeń można regulować przez czas trwania ćwiczeń, na ogół dwadzieścia do sześćdziesięciu sekund, czas trwania przerw, ilości i częstotliwości wykonywanych ćwiczeń, stopień trudności zadań ruchowych, liczbę osób ćwiczących na jednej stacji. W młodszym wieku szkolnym zaleca się tworzenie grup dwóch-czteroosobowych.
Typowy obwód ćwiczebny ma charakter treningowy, ukierunkowany na kształtowanie cech kondycyjnych i koordynacyjnych. W zajęciach z młodzieżą szkolną obwód taki winien mieć mniej, mniej treningowy charakter i odznaczać się większym urozmaiceniem zadań ruchowych ukierunkowanych nie tylko na wąsko specjalistyczny trening wybranych cech motorycznych, ale też na doskonalenie techniki wykonywanych ruchów. Metoda obwodowo-stacyjna znajduje też zastosowanie w gimnastyce kompensacyjno-korekcyjnej. Przy pomocy tej metody można prowadzić zajęcia nie tylko w części głównej lekcji, ale też w części wstępnej, czyli rozgrzewce. Sprawny przebieg i efektywność zajęć prowadzonych za pomocą tej metody w dużej mierze uzależnione są od wcześniejszego, należytego ich przygotowania. Obok zasadniczej koncepcji obwodu ćwiczebnego, treści ćwiczeń na stacjach, przygotowania niezbędnego zestawu przyrządów i przyborów, równie ważne jest przygotowanie jasnych instrukcji ćwiczeń, najlepiej w formie odpowiednich plansz. Zaleca się stosowanie indywidualnych kart ćwiczeń, w których uczniowie zapisują ilość wykonywanych ćwiczeń lub czas wykony- wykonania określonych na wstępie powtórzeń. Zastosowanie kart dopinguje do ćwiczeń i wyraźnie obrazuje ilość i jakość wysiłku ucznia. Metoda strumieniowa. W gimnastyce od dawna używana, używane były określenia odnoszące się do wykonywania ćwiczeń strumieniem lub potokiem, co na ogół rozumiane jest jako wykonywanie określonych zadań ruchowych po kolei, w określonym kierunku, podobnie jak przepływa woda w strumieniu. Najlepiej typowym, najbardziej typowym wyrazem metody strumieniowej są gimnastyczne tory przeszkód, które mogą być wykonywane nie tylko na sali, ale też w plenerze. W zależności od założonego celu zajęć, wieku i poziomu sprawnościowego ćwiczących, a także warunków i posiadanych przyrządów i przyborów, można komponować różnego rodzaju tory przeszkód. Otwarte, czyli zestaw ćwiczeń ułożonych w linii ciągłej, zamknięte, tworzące obwody w formie koła, elipsy, trójkąta i tak dalej, wahadłowe, równoległe dwa tory o przeciwnych kierunkach ruchu, w nawiasie równocześnie rozpoczynanych przez dwóch ćwiczących. Stałe tory przeszkód tworzone są z wykorzystaniem przeszkód naturalnych, rowy, kłody i tak dalej i sztucznie budowane, najczęściej w postaci tak zwanych ścieżek zdrowia. Ćwiczenia na torze przeszkód wykonywane są dynamicznie z dominacją ćwiczeń zwinnościowo-zręcznościowych i szybkościowo-siłowych. Komponując tory przeszkód należy dobierać ćwiczenia dynamiczne, unikać statycznych, o nieskomplikowanej formie i dobrze opanowane przez ćwiczących, unikać ćwiczeń mogących stwarzać niebezpieczeństwo dla ćwiczących, wynikające z samej istoty ćwiczeń, na przykład mostki lub warunków ich wykonywania, w nawiasie twarde, śliskie podłoże i tak dalej, a także z uwagi na samo ustawienie przeszkód, ciasnota, brak stabilności i tak dalej. Jasno określić warunki wykonania, czas, ilość powtórzeń, dokładność i tak dalej. Ćwiczenia na torach przeszkód mogą być z powodzeniem stosowane w jednostkach lekcyjnych lub treningowych zarówno w części głównej, jak i w części wstępnej, rozgrzewce.
Odpowiednio dostosowane do wieku i poziomu sprawności ćwiczących tory przeszkód są atrakcyjne zarówno dla dzieci w wieku młodszym szkolnym, jak i dla starszej młodzieży. Stanowią doskonały środek wszechstronnego rozwoju sprawności fizycznej, intensyfikowania zajęć lekcyjnych i mobilizowania młodzieży do aktywności ruchowej. cztery sześć. Metody prowadzenia zajęć gimnastycznych. Metody nauczania nowych czynności ruchowych odpowiadają na pytanie, jak uczyć ćwiczeń, natomiast metody prowadzenia zajęć wskazują, jak organizować pracę uczniów. Stosowanie do nich, do ich wieku, płci, poziomu sprawności z uwzględnieniem celu i oczywiście warunków odbywania zajęć. Metoda opowieści ruchowej. Dzieci w wieku przedszkolnym i młodszym wieku szkolnym posiadają wyobraźnię bujną, bujną wyobraźnię. Chętnie przyjmują, przyjmując w umownej konwencji, konwencji określenie, określone role i postaci bajkowe. Na tym bazuje metoda opowieści ruchowej oparta na opowiadaniu bajki, której treść ilustrowana jest przez dzieci odpowiednio dobranymi zadaniami ruchowymi. Fabuła opowieści ruchowej może być oparta na znanych bajkach lub odpowiednio skompo-, kom-, skomponowanych opowiadaniach, na przykład o pracy rolników, górników, żołnierzy, o zabawie dzieci i dorosłych, o zachowaniu się zwierząt i tak dalej. Nieodłączną częścią tej metody są różnorodne formy naśladowania ruchu roślin, zwierząt, pracy ludzkiej i tak dalej. Narracja opowieści powinna być żywa, interesująca, a jej treść powinna pobudzać do aktywności. Metoda naśladowcza. Elementy tej metody występują w opowieści ruchowej, ale też na zajęciach z młodzieżą w średnim i starszym wieku szkolnym. Łatwiej przemawiają do wyobraźni dzieci określenia mające odniesienie do otaczającej ich przygod-, przyrody, życia ludzi i zwierząt. W toku zajęć gimnastycznych nagminnie stosuje się takie określenia jak podskoki pajaca, ruchy wiatraka, piłowanie i rąbanie drzewa, mostki, świece, wagi, skoki zajęcze, kaczy chód, koci grzbiet, skok tygrysi i tak dalej. Powyższe przykłady określeń to skrótowe informacje dotyczące treści i formy konkretnych ćwiczeń gimnastycznych, znakomicie ilustrujące istotę metody naśladowczej. Metoda bezpośredniej celowości ruchu. Twórcą tej metody jest polski nauczyciel i wizytator W F okresu międzywojennego Romuald Czyżewski, w nawiasie trzydzieści sześć. Autor metody wyszedł z założenia, że dzieciom są obce pojęcia i ruchy abstrakcyjne, a każde działanie ruchowe winno mieć bezpośredni i jasny dla dziecka cel. Świadomość dziecka, że ćwiczy dla zdrowia, prawidłowego rozwoju, poprawnej postawy schodzi na plan dalszy. Tę świadomość ma nauczyciel, angażując dziecko do ruchu i stawiając przed nim konkretnie i naturalne brzmiące zadanie. Oto kilka przykładów wyjaśniających sens metody. Zamiast wykonywania na komendę skłonów w przód, stawia się przed dzieckiem zadanie podnoszenia z podłogi, nie uginając kolan jakiegoś przedmiotu, na przykład pudełka po zapałce.
W miejsce biegu bez określonego celu w pojęciu dziecka. Nauczyciel stawia zadanie przenoszenia kto szybciej jakiegoś przedmiotu, klocka, kółka czy ringo, lub przegonienia taczącej się piłki. Patrzenie przez lornetkę w leżeniu przodem to kolejny przykład ćwiczenia kształtującego mięśnie grzbietu zamiast suchego polecenia wznosu ramion i tułowia. Charakterystyczne dla tej metody jest stosowanie wielu różnorodnych przyborów, piłek, skakanek, lasek, gazet, pustych opakowań, kartonów i tak dalej z którymi należy coś robić, gdzieś się przenieść, rzucić, poda- podać, przeskoczyć i tak dalej. Znakomitym przyborem i przyrządem jest też współćwiczący, z którym można się przeciągać, przepychać, przenosić i oczywiście współzawodniczyć. Metoda zadaniowa. Prowadząc zajęcia przy pomocy tej metody, nauczyciel stawia przed uczniami określone zadania, które uczniowie wykonują samodzielnie pod kontrolą nauczyciela. Mogą to być zadania usprawniające, doskonalące, spra- sprawdzające czy też organizacyjno-porządkowe. Przykładem takiej metody jest prowadzenie ćwiczeń kształtujących, czyli rozgrzewki, przez nauczyciela, który stawia przed uczniami zadania, jak na przykład kształtowanie siły mięśni, ramion i pasa barkowego, siły mięśni brzucha, gibkości kręgosłupa i tak dalej. A uczniowie sami dobierają odpowiednie ćwiczenia, aby w efekcie osiągnąć odpowiedni skutek, wzmocnić mięśnie, poprawić gibkość. Czym starsza młodzież i czym więcej, większe jej zaawansowanie ruchowe, tym częściej powinno się stosować tę metodę, wdrażając w ten sposób uczniów do samokształcenia ruchowego. Podobnie, podobne zadania stawia się w części głównej, w ćwiczeniach na przyrządach, skokach, w ćwiczeniach zwinnościowo-akrobatycznych dochodzą tu na ogół dodatkowe zadania ochrony współćwiczącego, pomocy przy wykonywaniu ćwiczeń, czy też współocenienia. Dobrze pojęta metoda zadaniowa wdraża uczniów do współdecydowania o sobie, o efektach ćwiczeń i uczy współodpowiedzialności za innych, za ich bezpieczeństwo, sprawny przebieg zajęć i tak dalej.